Twoje stare auto zawodzi? Kup nowe bez zbędnych formalności. Z Polisa.nl to prostsze, niż myślisz. Niezawodny samochód to wygoda i bezpieczeństwo każdego dnia. Zadbaj o komfort jazdy i uniknij nieprzyjemnych niespodzianek na drodze. Dzięki Polisa Lease możesz mieć zupełnie nowe auto bez oszczędzania przez lata. Oferujemy leasing zarówno dla osób prywatnych, jak i dla firm w Holandii. Sprawdź nasze bestsellery. SUV, coupé czy sportowy hatchback. Bez względu na potrzeby znajdziesz model idealny dla siebie. Na naszej stronie internetowej znajduje się baza ponad 65 tysięcy pojazdów. Przy średnim zakupie za 15 tysięcy euro rata zaczyna się już od 175 euro miesięcznie. Nie czekaj, znajdź swój idealny pojazd już dziś i ciesz się komfortową jazdą przez cały rok. Sprawdź naszą ofertę na stronie i odbierz auto już w tydzień.